Siema wszystkim. W tym odcinku na, nabiję sobie Leonka nowego, zdobytego wczoraj. Ogólnie mam wszystkich zadymiarzy, jak widzicie. Kto chce, to może ze mną zagrać. Niestety jestem w klubie Smiley, jak widzicie. Tu jestem, szesnasty. Dobra, to zaczynamy. Biję sobie na dziesiąty rank. Szczerze, fajnie mi się nim gra. Leonem. Ostatnia brakująca postać wczoraj zdobyta. Strasznie fajny ma atak ten kameleon. Wow. Jest dosyć szybki. Ogólnie polecam Leona i Kruka, jak ktoś ma. Trochę spokojnie, ej. Nie. Serio na dziewiątym ranku. Tacy już ogarnięci są. Ja, zabiją mnie. Ech. Nie, dobry był początek. Dobra, może z kimś, jakimś widzem może zagram. Wezmę go tutaj, żeby nie przeszkadzał. Mhm. Dobra, easy. Ja... Co to za jakieś notki? Dobra, podjedz.
Easy. Dobra. Bity Leon, to się żegnamy. Do usłyszenia. Cześć!